Dzisiaj sobota, przygotowania do wyjazdu naszego, bo będziemy opuszczać już Portugalię. Także no, sprzątanko, parę rzeczy trzeba, że tak powiem, doczyścić, porobić jeszcze. Tutaj na przykład widzicie, o, o, urwało się, trzeba naprawić, jak to, jak to w starszym samochodzie. No i tam jeszcze mamy zamiar umyć tutaj kamperka na, na kempingu, tak więc będziemy, będziemy działać. O, Aston jest też po kąpieli dzisiaj, więc czeka. Mamy co, końcówkę stycznia, czy początek lutego już. No i temperatura fajna. Dzisiaj jest osiemnaście dziewiętnaście stopni, więc jest przyjemnie. Chociaż ostatnio, najbliższe dni gdzieś tam zapowiadałem jeszcze deszcz. Generalnie teraz tutaj w Portugalii, no ta zima akurat, gdzie my jesteśmy, jest chyba najmniej przyjemna, bo jest bardzo dużo deszczu. Huragan jakiś Katrina niedawno przeszedł, więc no też tutaj sporo szkód wyrządził. I też w miejscu w sumie, w którym staliśmy, to Wam tutaj postaram się również pokazać. Staliśmy w takim miejscu przez, no chyba, nie wiem, grubo ponad trzy tygodnie. I no fajne miejsce, bardzo blisko plaży, dosłownie mieliśmy tam, nie wiem, dwadzieścia metrów do plaży. Taki park rozrywki tam był niedaleko, taki mały, natomiast wszystko widzimy teraz jest po prostu totalnie porozwalane, koło młyńskie wywrócone, dachy pozrywane, kurde, że działo się to naprawdę sporo, więc tak jak na Sycylii, tak tutaj właśnie w, na południu Hiszpanii, czy tutaj właśnie w Portugalii, no rzeczywiście sporo tych takich mniej przyjemnych rzeczy, natomiast no, nam się udało jakby od tego wszystkiego uciec. Trafiliśmy w takim fajnym miejscu na tym kempingu w miejscowości właśnie Tavira, gdzie ona jest jakby za takim cyplem, który można powiedzieć w znacznym stopniu zatrzymuje te mocne wiatry, które idą tam właśnie od strony oceanu, więc no pod tym względem to jest bardzo duży plus. Natomiast przed wyjazdem kamperem no, trzeba wykonać pewne czynności i to nie tylko, wiecie, przed dłuższą jazdą, ale przed każdą. E, tutaj mamy takie wiadro, ja tym wiadrem e, właśnie w tym miejscu tutaj spuszczamy sobie szarą wodę, więc albo podjeżdżamy całym kamperem pod e, właśnie tego typu miejsca tutaj, e, gdzie spuszczamy, o właśnie ktoś tam idzie, <laughs> gdzie spuszczamy sobie właśnie tą szarą wodę. E, więc no takie wiadro zawsze sobie tutaj stawiam, jak coś tam kapie, no to wiecie, później idę po prostu wylać, więc no trzeba pamiętać o tym, bo już jedną taką miałem tutaj dużą miskę e, srebrną, <laughs> znaczy nie była ze srebra, ale, ale miskę, która no niestety zapomniałem o niej i jak cofałem, no to po prostu ją zgniotłem. E, więc no tak to, tak to tutaj wygląda. No to jest jakby jedna, jedna czynność. Kolejna rzecz, to już bardzo istotna, e, to jest tutaj, moi drodzy, czekajcie, podejdziemy bliżej. O, to są te schodki. I te schodki, one są oczywiście chowane, więc też nie można zapomnieć, ruszając, o zamknięciu ich, no bo wiadomo, wtedy może dojść do uszkodzenia. Jest oczywiście taki sygnał dźwiękowy, ale on czasami przerywa, gdzie po prostu informuje nas o tym, jak mamy samochód odpalony, że no trzeba, trzeba po prostu to schować. Tutaj mamy też takie zabezpieczenie. To jest zabezpieczenie, teraz widzicie, służy jako suszarka, natomiast standardowe jest to takie zabezpieczenie do drzwi, gdzie możemy je tutaj po prostu po, jakby położyć dodatkowo na drzwi, to takie dodatkowe zabezpieczenie, żeby no, nikt się nie włamał.
Oczywiście okna, widzicie, bo tak sobie otwieramy, żeby przewietrzyć. Jakieś moskitiery są jak najbardziej, natomiast no też trzeba pamiętać o tym, jak jedziemy, żeby oczywiście te okna były wszystkie pozamykane. Tutaj mamy na przykład dojście do prądu, czy oczywiście drzwi wszystkie trzeba sprawdzić, czy tu jest bagażnik w tym miejscu, czy, czy jest pozamykane, drabina, czy jest zamknięta, żeby wiecie, w trakcie, w trakcie jazdy nam czasem nie opadła. No i tutaj wszystkie te właśnie elementy, jak, jak tutaj jakiś taki mały schowek mamy. Kiedyś tutaj była e, toaleta, czy tam ten, taką kaseta z toalety, którą się właśnie wylewa fekalia. Natomiast my wybraliśmy troszkę inny system i teraz już przez jakiś czas jakby podróżowania uważam, że ten system, który my mamy, czyli taką separującą toaletę, czy separacyjną, <laughs> jak zwał, tak zwał, natomiast no jest to kurde o niebo lepsze rozwiąza- rozwiązanie, więc no tak do tego podchodzimy. Tutaj nalewamy wody w tym miejscu, więc też musi to być zamknięte. Oczywiście tutaj mamy jeszcze takie różne schowki na, wiecie, narzędzia i tak dalej, więc te miejsca też wszystkie muszą być oczywiście posprawdzane, czy są zamknięte.
Natomiast jeżeli chodzi o wnętrze, oczywiście rolety z wszystkich okien trzeba poodsłaniać, no bez tego to raczej ciężko by było się poruszać. E, oczywiście tutaj w kuchni nie może być żadnych rzeczy, no bo przy pierwszym lepszym zakręcie to wszystko sobie spada, więc no to tutaj musi być pochowane. Airfryer generalnie zostaje, jeszcze tam nie zdarzyło się, żeby nam spadł, ma takie antypoślizgowe nóżki. Jeżeli chodzi o tutaj taki, wiecie, składany, w sumie fajny z, nie wiem, chyba z Temu kupiony taki czajniczek, no ale to używamy tylko jak jesteśmy na kempingu, natomiast standardowo tutaj mamy sprzęcik. To co ważne, wszystkie te szafeczki trzeba posprawdzać, bo przy zakręcie lubią się otwierać, szczególnie, że kiedy wiecie, jest w nich dużo rzeczy albo po prostu są źle domknięte, no to wiecie, kamper starszy, no to trzeba takie rzeczy sprawdzać, bo te zaczepy już nie trzymają super mocno. Tutaj na przykład w innych szafeczkach mamy takie do wciskania, no to tu się otwiera, więc trzeba też pamiętać o tym, żeby wszystkie, wszystkie zamknąć. Kibelek, czy tutaj lodówka, no to wszystko musi być po, pozamykane, wszystkie rzeczy pochowane, a Sonek sobie śpi, także tak to wygląda przed wyjazdem.